Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, bardzo ciepło. Trzymajcie się. Od samego rana życzę Wam miłego dnia. Zanim to zmontuję, trochę to zajmie, ale nie będziemy dzisiaj mówić ciekawie, zwięźlej na temat i to by było krótkim wstępem. I pytanie Brytyjczyk do Brytyjczyka to jest dziennikarz, o co ty go pytasz? Czyli mam takie wrażenie, że ludzie wszędzie bardzo mają nadal małe zaufanie do dziennikarzy, bo dziennikarz może być zarówno bardzo pomocny, ale także może bardzo nam zaszkodzić. I słuchajcie, może ci powiedzieć, kolejna reklama, kolejne zachęcanie, ale myślę naprawdę, że ten kraj jest warty uwagi. Ja nie mówię, żebyście od razu kochali tam, gdzie nie jesteście, albo rzucili swoją ojczyznę i przyjechali i pokochali inny kraj, bo tak się nie robi. Tak nie po prostu nie wypada. Tak samo jak nie wypada, słuchajcie, okraść sąsiada, to też nie wypada. To nie wypada. To by naprawdę źle wyglądało, gdyby okraść swojego sąsiada. To by było very schlecht. To by było no, nicht ganz gut in der. To by był żaden dobry interes okraść sąsiada, czy okraść sąsiada, okraść sąsiada przyjaciela, okraść nawet sąsiada, z którym jesteś, może chwilowo coś tam się stało i nie rozmawiacie, albo macie jakiś tam problem do rozwiązania i daliście sobie na razie na wstrzymanie w znajomości, ale to nie jest powód, żeby jeszcze cię kogoś okraść. To naprawdę by bardzo źle wyglądało. I słuchajcie, ja lubię ten kraj. Ja go nie kocham, ja go lubię. Ale nie mówię, że to jest moja druga ojczyzna, bo i po co takie słowa. Będzie ciekawie? To będzie. Ja byłem w Londynie. W Londynie byłem na początku tutaj swojego przyjazdu, to jest stąd jakieś, nie chcę teraz oszukać, ale niedaleko, chyba godzinę się jedzie niecało szybkim pociągiem. Londyn, fajne miejsce, różnorodne, dla każdego coś tam fajnego w tym wszystkim. Różne dzielnice zabytkowe, kamienice, domy, samochody, tłum ludzi na ulicach, aż chce się oddychać.
Londyn, miejsce bardzo ciekawe i ten odcinek, tak, przyznam się, uderzmy trochę w komercję, zróbmy coś też dla tego kraju. To będzie reklama Londynu. Londynu to będzie reklama. Londyn, fajne miejsce, niedaleko, szybko, nie tak drogo, warto jechać. Czemu nie? Czemu być we Wielkiej Brytanii, nie wydać z portfela, odmówić sobie, nie wiem, tutaj kilku paczek papierosów, a nie pojechać sobie do Londynu? Nie widzę problemu w tym wszystkim. Ja nie jestem mentorem, może mówię trochę podniesionym głosem, ale trochę mam taką już naleciałość po prostu, bo jak się trochę, ja nie chcę tam się chwalić, ale jak zna się, jak może nie tyle, że się zna, co się rozumie kilka języków, to ta naleciałość odmówienia, na przykład ja trochę słowackiego znam, znam trochę niemieckiego, znam trochę angielskiego, no i jestem Polakiem i mi to się wszystko miksuje i jak ja mówię i te struny głosowe inaczej pracują, to też ten język, ten głos się zmienia, albo od częstego mówienia, to też naleciałości mogą być. Tak samo jak naleciałości mogą być w myśleniu, tak samo w mówieniu. Syndromy, jakieś tam obawy też w mówieniu można zauważyć. Dobry psychiatra to i psycholog, psychoterapeuta i wszyscy, którzy trochę wiedzy liznęli, to wiedzą, że po tonie głosu, po sposobu mówienia też można powiedzieć, czy ten człowiek jest pewny siebie, <clears throat> czy coś może skrywa, czy mówi niepewnie, czy mówi płytko, czy stara się unikać wulgaryzmów zbyt często, nie, albo mówi zbyt dużo wulgaryzmu. No wszystko można, no jak z otwartej książki, no. Ale wracając, no i ten Londyn, i co w tym Londynie fajnego? No puby, kluby. To już nie chodzi o to, że to jest bogate miasto, tylko o to, jakie możliwości po prostu daje. Fajnie zobaczyć, fajnie się przejść, a ktoś ci pyta, a byłeś tam pod tym Big Benem, a byłeś, słuchaj, przed, jakby to określić, pałacem brytyjskim, a czy ty byłeś przy parlamencie, a czy ty byłeś chociaż w London City, czyli tam, gdzie, czyli tak, pamiętajcie, że jak jesteście w Londynie, to jak nie wiecie gdzie, jak nie wiecie jak na przykład się wydostać z jakiejś dzielnicy czy coś, to mówicie po angielsku, żeby wam pokazał po prostu najszybszą drogę do London City. I z London City nie ma problemu, można dostać się wszędzie.
Z London City. To znaczy nie z samego London City, tylko z tej dzielnicy jakby jeszcze pod London City, bo tam London City to biurowce i tak dalej, może czasami być problem. Może być problem w ten sposób, może często się korkować, ale to mówimy o metrze, ale jakbyście chcieli jechać autobusem, nie polecam. Długo, nie to, że źle, bo na chwilę to tam kilka przystanków ludzie podjeżdżają, więcej autobusem nie, do metra i tak dalej, bo to bzdura by była jechać przez cały Londyn po prostu autobusem. Kto tam był i wie, i to teraz potwierdzi moje słowa, że tak tam jest. Bilet na metro za 6 funtów na cały dzień, all day, albo one single ticket i jeździcie. Tylko możecie też sprawdzić to w internecie, jak to tam działa i w które dni w niektóre dni mogą zmieniać się ceny. Weekendy chyba są droższe, jeśli chodzi o opłaty i tak dalej. Co jeszcze do Londynu? Londyn, fajne miejsce, fajnie. Słuchajcie, nie jestem na razie w stanie załatwić nikogo do rozmowy, więc opowiem o tym Londynie i dorzucę te zdjęcia do montażu. I słuchajcie, i fajne miejsce, fajnie zobaczyć London City, być nad Tamizą fajnie, wypić sobie puszkę jakiegoś napoju, zjeść coś słodkiego, ewentualnie zapalić papierosa, jeżeli można, zrobić sobie zdjęcie, przejście, fajnie, fajnie. Całkiem niewielkim kosztem. Ile wydałem w Londynie? Teraz jest pytanie, szczerze. Bilet na metro 6,5 funta. Śniadanie w pubie, zaokrąglamy liczbę, czyli 15 funtów. Co ja tam jeszcze robiłem? Jak mi się przypomni, szczególnie chodziłem, robiłem zdjęcia, nie interesowały mnie za bardzo muzea, czy żeby się dostawać wszędzie, gdzie tylko możliwe, bo Londyn jest miastem, w którym mieszka około 8 milionów ludzi i to jest powierzchnia, no nie ubliżając nikomu i przepraszam, jeżeli komuś ubliżę, no ale Warszawa to jest, nie wiem, no ćwierć dzielnicy może, jakby to matematyk policzył. 8 milionów, 8 milionów, połowa to jest 4, 4, ćwierć z 8 to ile to będzie? Ćwierć ze 100 to jest 25, ćwierć, powiedzmy ćwierć 1250 zł to jest, pół tysiąca jest 500, jedno koło to jest 1000, Jakoś by na spokojnie to policzę, jak będę miał wolną głowę, a może ja byłem dobry z matematyki, to mi się przypomni, jak to się oblicza, bo gdzieś w jakiejś książce to było i jest wzór, czyli można podstawić do wzoru i sobie w 5 minut się przekonać. Czyli trzeba by było te 8 milionów ludzi teraz rozlokować, zrobić kurczę, nanieść dane na wykres, czyli jak 8 milionów mieszkańców, trzeba by było przeprowadzić sondę, ile jest dokładnie mieszkańców w poszczególnej dzielnicy i wtedy to jakoś obliczyć i to rozłożyć i to chyba też można też dane analityczne jakoś zebrać na podstawie, nie wiem, zameldowań, urodzeń, zgonów. Wszystko trzeba wziąć pod uwagę, bo jeśli mówimy o tym, to musimy mieć, tak jak w dziennikarstwie, rzetelną wiedzę, ile jest na chwilę obecną co do sekundy mieszkańców w Londynie. Ile, jaka jest, jakim, albo inaczej. Umówmy się tak, jaki możemy popełnić błąd matematyczny, czyli dopuszczalna skala, na przykład umówmy się, możemy się pomylić, jest 8 milionów, 8 milionów gdzieś, czyli 8, by było 8 tysięcy, 8 tysięcy powiedzmy, możemy się pomylić. 8 tysięcy też by musiał sobie krzyżowo teraz policzyć z 8 milionów. Milion to ma, jest 8. Zapomniałem, wstyd i hańba, ale zapomniałem, ile milion ma zer. Widzicie, bo czasami jak się o czymś mówi, ale ja to mogę jakoś sprawdzić. Milion, 10 zł to jest 1 0, 100 to są 2, 1000 to są 3, 3 zera, 10 tysięcy to jest 4 zera, 10 tysięcy 4 zera, 100 tysięcy to jest 5 zer. Czyli wychodzi, że milion ma 6 zer. Tak sobie to szybko starałem od 10 zł dodać zera i mam odpowiedź, że milion to jest jedynka i 6 zer, bo ona 500 tysięcy, czyli to jest 5 i 2 0, czyli milion to ma do góry o 500 tysięcy, czyli ma 6 zer. Łatwe, łatwe, proste, systematyczne jak matematyka. Albo się uczysz matematyki, albo ją rozumiesz i nie chcę się chwalić. Ja trochę matematykę rozumiem, trochę rozumiem chemię, że jeżeli coś Mierzymy, to ma być, jeżeli ma być 1,3 ml, to ani 10, ani 1 ml więcej. Jeżeli robimy miareczkowanie, ma spaść tyle kropel, aż ten roztwór zmieni barwę, zejdzie ze skali pipety miareczkowania ile dokładnie mililitrów i to jest skala, którą można bardzo szybko rozwikłać dany problem, jeżeli jest się uważnym. Uważnym lub szczęście i sprytnym, to wtedy miareczkowanie idzie jak, a czasami jest powodem rezygnacji z niektórych kierunków. Miareczkowanie i obliczenia. Słuchajcie, i teraz jakby to powiedzieć, Londyn jest takim miejscem specyficznym, czyli trzeba bardzo być uważnym i to, co mówiłem, trzeba mieć oczy dookoła głowy. Słyszeliście o tym, że wyrywanie telefonów, podjeżdżanie na rowerach, niby że w masce przeciw, wiadomo, różne rzeczy, różne wały, te granie w kubki, nie wiem, czy to jest aktualne, czy oni już się za to nie wzięli. Oglądaliśmy ze znajomym taki filmik, co tam jeszcze może nas spotkać, czyli Funky Hot Dogs chyba, czyli te hot dogi, które na głównych ulicach są sprzedawane w stosunkowo niewielkich cenach, czyli za 5 funtów w centrum ktoś by się nabrał, że może zjeść i jak się dacie kiedyś nabrać w centrum na hot doga za 5 funtów, to daj te 5 funtów, weź tego hot doga, idź parę ulic i wyrzuć tego hot doga, bo oni, co oni robią podobno? Oni te hot dogi, jak przyjdzie jakiś council czy policja, to mówią, nie nadaje się do bina, to oni to wyrzucają, oni odjeżdżają, oni to z powrotem na ruszt. Także podobno tak jest. O tych telefonach, o tych funky hot dogach, o tych różach niby za parę groszy, a jak przyjdzie nie chcę obrażać nikogo, ale jak przyjdzie od kogoś tam kupić róży za 5 funtów, to też uważajcie, bo to też jest, to jest fake, nie? To ja wam to mówię jako dziennikarz, a skąd to wiem, bo mnie próbowała wykręcić, a to daję, a to daję, ja mówię, nie mam 5 funtów, bo ja portfel ze swoimi pieniędzmi schowałem do saszetki, miałem w kieszeni tylko tam ID w razie czego i te 10 funtów drobnymi i ja mówię, nie mam tych 5 funtów, weź się oczyp, ja jeszcze idę zjeść coś i po prostu na piwo, ja muszę mieć pieniądze. I dopiero jak jej wtedy powiedziałem, to się skończyło łażenie za mną po tym parku, czyli uważajcie, zawsze jakieś te myślenie można sobie włączyć. I co tam jeszcze w tym Londynie, no? W niektórych dzielnicach, no to bogactwo, wiecie, bogactwo wypływa z każde, bogactwo wypływa kanalizacją, no. Zegarki, ja nie robiłem zdjęć, bo też po co z drugiej strony też tak Się chwalić lub zbierać, a ktoś spyta Rumpel, a czemu ty to wszystko robisz o tym Londynie? Mówisz, no bo patrz, ja powiedziałem, jakie mogą być problemy w tym Londynie i co może być, a po prostu co może być fajnego i na co uważać w Londynie, jak jesteś, to też te oczy dookoła głowy i wszystko powinno być git. A ja bym polecał jechać tam w weekend, bo jest wtedy chyba najbardziej safety. To znaczy, ja wiadomo, że w klubach się bawić to zawsze jest jakieś tam ryzyko czegokolwiek, jakiejś awantury, jakiegoś tam problemu, ale mówię o takim dniu powszechnym. Myślę, że jakbyście zapłacili trochę więcej i pojechali tam w weekend, to jest wszystko powinno być spoko. Albo w jakiś ruchliwy dzień roboczy, kiedy jest najwięcej, bo jedźcie tam, teoretycznie, paradoksalnie jedźcie tam, kiedy jest najwięcej ludzi na ulicach, a dlaczego? Bo jak się coś stanie, to może ktoś się wami zainteresuje, to by było dobrze, takie jest moje zdanie. Im czym więcej ludzi, czasami wiadomo, że im, zobaczcie, dwubiegunowość kolejny raz tego świata, tym niby bardziej bezpiecznie, ale z drugiej strony także bardziej ryzykownie, bo więcej ludzi, więcej możliwości do oszustw, do kradzenia kogośkolwiek w weekendy. Uważajcie w Londynie w weekendy, uważajcie przy klubach, uważajcie wszędzie, wszędzie, gdzie będziecie oczy dookoła głowy. Londyn jest bogatym miejscem, jest bardzo fajnym, w miarę czystym. Niektóre dzielnice są czyste, bo mówię, jeśli pojedziecie do ubogiej, to możecie mnie oskarżyć, że kłamię. Ale jeśli chcecie bogactwo, London City, bogate dzielnice, chcecie dobrze wypocząć czas, lepiej jechać, nie ryzykować, jechać na wypoczynek do dzielnicy bogatej, gdzie zarówno jest dwubiegunowość, bo jest niebezpiecznie, ale ktoś może zawsze podać wam rękę.